Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Aneta Dylewska. Mam przyjemność dzisiaj przedstawić Wam prezentację firmy Melaleuca Wellness Company. Jestem zwykłą mamą wychowującą pięcioletnią dziewczynkę, a od ponad 2 lat również tutaj właśnie zaczęłam współpracę z firmą Melaleuca. Dlaczego? Dlatego, że urzekły mnie po prostu jej produkty, które są naturalne, na bazie naturalnych składników i bezpieczne dla mojego otoczenia, dla mojego dziecka, jak również dla mojego zdrowia. Firma Melaleuca Wellness Company powstała w 1985 roku w Stanach Zjednoczonych w Idaho. Jej założycielem jest Frank van der Slot. Firma już działa 39 lat na rynku światowym, a tu na rynku europejskim działamy od 12 lat i jest to Wielka Brytania, Irlandia, Niemcy, Austria, Polska, Holandia, Hiszpania, Litwa, Łotwa, Estonia i Węgry. Dlaczego firma Melaleuca jest tak ważna i co można o niej powiedzieć? Firma Melaleuca, jak w nazwie firmy jest wellness, znaczy to, że jest to bezpieczny dom dla naszego zdrowia, dla naszego układu odpornościowego. Nie używamy tutaj bardzo złych detergentów, środków, które właśnie mogłyby nam zaszkodzić, tylko i wyłącznie są to wszystko produkty na bazie naturalnych składników. Firma Wellness Company jest i stała się największym klubem zakupowym w Ameryce Północnej, Europie, jak również w Azji. Melaleuca jest producentem, jak również sprzedawcą bezpośrednim. Dlatego produkty są w cenach prosto od producenta. Nie ma tutaj tej marży sklepowej za powierzchnię, za półki, za reklamy i tak dalej. Posiadamy aktualnie przeszło 200 produktów w naszym katalogu. Poprawiamy tym samym zdrowie nasze i jak również innych, tak? Działamy tutaj po prostu z misją. Chcemy polecać te produkty dalej innym osobom poprzez właśnie tutaj rekomendacje.
Firma jest to spółka prywatna. Rocznie ma na całym świecie sprzedaż o wartości ponad 2 miliardów dolarów. Nie ma żadnych zadłużeń i jest wypłacalna. Zawsze każdego 15 miesiąca mamy wypłacane pieniążki na konto. Jak działają inaczej właśnie tutaj inne marki? Otóż wiele produktów, które stoją na półkach, to 63% tych produktów to są właśnie reklamy, są to właśnie pośrednicy, jest to marketing, jest to marża sklepowa. Dlatego my jesteśmy tak tutaj silną marką, ponieważ nasze produkty są właśnie w cenach prosto od producenta i my jesteśmy właśnie tą żywą reklamą. Melaleuca nie wydaje pieniędzy właśnie na pośredników, nie wydaje właśnie na reklamę. Zamiast tego woli po prostu poświęcić i włożyć większe pieniążki, nakład w to, żeby nasze produkty były jeszcze lepsze. Dzielimy się przychodami z naszymi klientami. Na całym świecie trafia do rodzin, które dzielą się produktami około do 7 miliardów. Nasza filozofia. Nasze produkty są naturalne, inwestujemy w jakość, rygorystyczne są testy. Korzystamy tylko i wyłącznie z natury, tak jak to bywało kiedyś. Posiadamy 6 kategorii na naszej witrynie sklepowej. Są to między innymi środki czystości i do prania, witaminy, higiena osobista, gdzie znajdziemy cudowny właśnie zestaw Renew, szampony, mydełka do rąk i tak dalej. Jest również pielęgnacja do skóry, włosów oraz kosmetyki kolorowe. Posiadamy również witaminy, kawa i olejki eteryczne.
Alejka ze środkami czystości i do prania. Mamy płyny do naczyń, mamy uniwersalne środki czyszczące, posiadamy odplamiacze, środki do toalet. Wszystkie te produkty, po które na co dzień sięgamy przy zwykłym sprzątaniu w domu, tak? Nie posiadają jednak one chlorowych wybielaczy, nie posiadają amoniaku, nie posiadają fosforanów, fitalanów oraz środków ściernych. Dlatego są właśnie bezpieczne dla nas, dla naszego otoczenia i dla naszego domu i zdrowia. Są one skoncentrowane 2, 4, 6, 9 albo nawet dwunastokrotnie, więc na pewno jest to większa korzyść dla naszej właśnie tutaj, że tak powiem, kieszeni. My tutaj sami sobie możemy rozcieńczyć dany produkt w zależności od tego, jak bardzo jest skoncentrowany, ponieważ każdy posiada w domu wodę i może sobie tą wodę po prostu dolać do buteleczki. Jak oszczędzamy? Mamy tutaj przykład nawet zwykłego płynu do toalet. Nasz płyn tutaj do toalet to jest o zapachu tymianku plus cytrynę. Kosztuje 12 zł i 60, 12,69, tak, złotego. Jest on na tyle bezpieczny, że można sobie spokojnie wylać na rękę i nic się nie stanie. Natomiast zwykły płyn do toalet, który zapewne no nie jest bezpieczny i drażni nasz węch i tutaj nozdrza zapachowe, kosztuje 34 zł i 4 grosze. Więc jest to ogromna różnica nie tylko w cenie, ale również w tym, czego używamy. Alejka ze suplementami. Jest to alejka, gdzie korzystamy właśnie z różnego rodzaju produktów, żeby wspomóc swój organizm. Wspomagamy serce, pracę serca, wspomagamy układ odpornościowy, układ mózgu, wzmocnione kości i stawy, wsparcie dla oczu, jelit, jak również wiele, wiele innych produktów, które możemy tutaj sobie właśnie w tej alejce zakupić. Mamy tutaj opatentowaną technologię Oligo. Jest to Że dostarczamy więcej minerałów do organizmu niż przy innych suplementacjach. Nasze tutaj suplementy mają wchłanialność 90% do organizmu, gdzie inne suplementy mają 30-40% wchłanialności. Więc jest to ogromna różnica i dlatego bardzo szybko odczuwamy tutaj po użyciu naszej suplementacji ogromne wyniki i dużą różnicę nawet w zwykłym takim codziennym życiu, że stajemy się bardziej tutaj żywe, bardziej mamy więcej energii i tak dalej. Następna nasza alejka to będzie alejka higieny osobistej, gdzie posiadamy produkty do higieny jamy ustnej, płyny do mycia ciała i rąk, balsamy, kremy do opalania, dezodoranty, żele i do pielęgnacji włosów. Bardzo cudowną serią właśnie do pielęgnacji skóry jest Renew. Jest to cała seria. Jest ona przeznaczona do problemów skórnych takich jak atopowe zapalenie skóry, łuszczyca czy egzema. Pomogła już naprawdę bardzo wielu osobom i polecam z czystego serducha, żeby każdy po prostu, kto ma jakiekolwiek problemy, właśnie skorzystał z tej serii. Mamy również alejkę Seibella. Są to kosmetyki do skóry o wysokiej wydajności, do włosów, jak również do makijażu. I alejka z olejkami eterycznymi. Powiem Wam, że nigdy się tak bardzo nie zagłębiałam, jeśli chodzi o olejki eteryczne. Jednak zakochałam się po prostu. W tej chwili nie wyobrażam sobie, żeby iść do apteki po jakieś leki. U mnie moją apteczkę zastąpiły właśnie olejki eteryczne, którymi wspomagam się na co dzień przy różnego rodzaju problemach. Czy to jest ból gardła, czy to jest jakieś przeziębienie, czy nawet olejkiem na to, żeby lepiej spać, być bardziej skoncentrowanym do pracy. Więc polecam z całego serducha. Są to olejki w 100% stuprocentowe. Są to wszystko tylko i wyłącznie wyciągi z roślin.
Mamy również tutaj alejkę z produktami, które wspomagają przy ćwiczeniach. Jest to Sustain, który pomaga przy fitnessie, jeżeli ktoś dużo ćwiczy, żeby uzupełnić sobie tutaj, że tak powiem, elektrolity i niedobór wody. Mamy również też pyszną kawę, która jest palona w niskiej temperaturze i dlatego nie zakwasza organizmu. Jak również mamy odświeżacze powietrza. W tym miesiącu nasza firma oczywiście po raz kolejny, jak zawsze, nas zaskoczyła. Roczne członkostwo wynosi w tym miesiącu 0 zł przy zakupach minimalnych do zrobienia za 45 punktów. Natomiast jeżeli zrobimy zakupy przy 35 punktach produktowych, wówczas będziemy musieli zapłacić członkostwo 100 zł, 19 funtów, 25 euro. Mamy tutaj gwarancję 90 dni. Jeżeli komuś dany produkt nie podpasuje, nie będzie zadowolony z zapachu czy z działania, ma możliwość do 90 dni do oddania do sklepu, nawet jeżeli jest to opakowanie otwarte. Więc myślę, że jest to bardzo fajna opcja, bo nie spotkałam się jak do tej pory z czymś takim, żeby można było oddać otwarty produkt do sklepu. Oczywiście polecam z całego serca tutaj właśnie naszą witrynę sklepową. Zachęcam do założenia tutaj właśnie swojej własnej witryny sklepowej, korzystać tutaj z tych produktów, mieć korzyści właśnie 90-dniowej satysfakcji, jak również mieć korzyści lojalnościowe, gdzie możemy sobie tutaj właśnie odkładają nam się pieniążki poprzez zrobienie zakupów. 20% na terenie Europy, 15% w Anglii. Jest to, odkładane są tam właśnie pieniążki. Po jakimś czasie możemy sobie po prostu skorzystać z tego i wybrać produkty za darmo.
Melaleuca jest stworzona dla klientów, którzy właśnie kochają produkty wellness, chcą zadbać tutaj o swoje zdrowie i bezpieczeństwo swojego domu. Zapraszam serdecznie do dołączenia do naszego tutaj klubu zakupowego. Życzę wszystkim miłego dnia.